Kolejny odcinek zostanie poświęcony zadaniu egzaminacyjnemu przejazd przez torowisko.
W ruchu drogowym rozróżniamy dwa rodzaje torowiska. Torowisko tramwajowe i torowisko kolejowe.
Przejazd przez torowisko tramwajowe realizowany jest z przyczyn oczywistych jedynie w miastach, w których istnieje infrastruktura tramwajowa.
Jeżeli torowisko kolejowe dostępne jest w odległości mniejszej niż 2,5 km od placu manewrowego, zadanie jest to obowiązkowe. Jeżeli ta odległość jest większa, wtedy o obowiązkowości tego zadania decyduje egzaminator.
Zachowanie prawidłowych relacji pomiędzy różnymi rodzajami uczestników ruchu drogowego jest niezwykle ważne, szczególnie wtedy, kiedy mamy do czynienia z pojazdem, który waży co najmniej kilkadziesiąt ton, a jego droga hamowania jest niezwykle długa.
Pamiętajmy też o obowiązkach kierującego. Zbliżając się do przejazdu, należy zachować szczególną ostrożność i upewnić się, że nie nadjeżdża pojazd szynowy.
A w razie potrzeby ustąpić mu pierwszeństwa.
Na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w prawo. Tu, gdzie przejście dla pieszych jest skrzyżowanie. I proszę jechać prosto. No i proszę jechać na wprost. Proszę skręcić w prawo na tym najbliższym skrzyżowaniu. I proszę jechać cały czas na wprost.
Proszę skręcić w prawo na skrzyżowaniu i proszę jechać prosto. Proszę skręcić w prawo na skrzyżowaniu. Proszę jechać prosto. Proszę skręcić w prawo na najbliższym skrzyżowaniu. I proszę jechać prosto.
I w dalszym ciągu prosto proszę jechać.
Prawidłowy przejazd przez torowisko tramwajowe i kolejowe to bardzo ważna umiejętność pod względem Państwa bezpieczeństwa i innych uczestników w ruchu drogowym. W trakcie egzaminu, jeżeli jest tylko taka możliwość ze względu na infrastrukturę drogową, takie zadanie będziecie Państwo wykonywali. Prawidłowe Państwa zachowania i wykonywane czynności podczas przejazdu przez torowisko powinny upewnić egzaminatora, że jesteście Państwo przygotowani do bezpiecznego przejeżdżania miejsc, w których ruch pojazdów kołowych przecina się z ruchem pojazdów szynowych. Błędy, które występują w trakcie wykonywania tego zadania, to przede wszystkim brak zachowania szczególnej ostrożności podczas zbliżania się do torowiska oraz brak oceny, czy nadjeżdża pojazd szynowy. Zdarza się również błąd polegający na mylnym założeniu podczas skrętu w prawo lub w lewo, kiedy to dochodzi również do przejazdu przez torowisko tramwajowe, że skoro miałam zielony sygnał, to tramwaj nie będzie jechał. Kolejnym skrajnym błędem jest oczekiwanie, aż tramwaj ruszy, chociaż widać, że w dalszym ciągu drzwi są otwarte i następuje wymiana pasażerów. Pamiętajcie Państwo, że najważniejszymi elementami zachowania kierującego podczas jazdy w ruchu drogowym jest pełna świadomość o mogących występować potencjalnych zagrożeniach oraz postępowanie z obowiązującymi przepisami ruchu drogowego i współpraca z innymi uczestnikami.